O, to są typowe bawole serca, to też pokażę. Tak wyglądają te pomidory, one są takie sercowate.
Aby przekonać się, jak można hodować warzywa naturalnymi metodami bez użycia chemii, udaliśmy się do Bystrej koło Bielska-Białej.
Jesteśmy w Dolinie Bawole Serce, w Bystrej, u podnóża Beskidów, w tym pięknym miejscu. Za mną właśnie skarpa. Tam już mamy szlaki, w tamtą stronę mamy Klimczok, tam mamy Szyndzielnię. To naprawdę jest dolina, czyli to jest otoczone górami z każdej strony. Tak, witamy właśnie w Dolinie Bawole Serce, gdzie uprawiamy pomidory, ale też prowadzimy taki ogród ekologiczny, permakulturowy. Zapraszam tutaj na mały spacer. Część naszych warzyw, upraw uprawiamy w takich donicach, na grządkach podniesionych, a część, i to jest taka nasza specjalność, w tychże pięknych kopułach geodezyjnych i tam mamy sporo pomidorów.
No to jest model takiego domku, który powstał w Bieszczadach i można sobie zobaczyć, jak to wygląda. Dach to puste przestrzenie odzwierciedlają, że dach jest szklany. Można sobie położyć się na łóżku w środku w takiej kopule i oglądamy sobie przez dach w kształcie gwiazdy, gwiazdy, które są na niebie.
Skąd pomysł na tę kopułę?
Z kosmosu. Z kosmosu chyba. Po prostu to, co w kosmosie, a my jesteśmy też kosmitami, bo przecież mieszkamy na jakiejś tam planecie, która jest okrągła. Okrągłe jest najmocniejsze, najbardziej zwięzłe, więc chyba stąd powstał pomysł, że na to, co teraz nas otacza, na te warunki pogodowe, tylko kuliste budowle są najlepsze, najmocniejsze i chyba stąd powstał pomysł, żeby robić coś takiego futurystycznego, coś mocnego i coś, co no, jest niebanalne. Zyskujemy coś pięknego. Przeżyliśmy tutaj już i gradobicie, i megawiatry, i nic się z tymi kopułami nie dzieje, także jesteśmy dowodem na to, że to jest mega mocne, mega stabilne i wytrzymałe na warunki atmosferyczne. A też energia, która jest w kopułach, ona skupia światło i ta energia jest zamknięta, więc rośnie też zupełnie inaczej niż w zwykłym foliaku takim.
Zajrzymy sobie tutaj, to już jest końcówka sezonu. W większości miejsc pomidorów już nie ma. U nas jeszcze są. Mamy też tutaj małą hodowlę papryk. A tutaj na przykład mamy krzaczek pomidorów. Ten pomidor akurat się nazywa Dark Galaxy, czyli ciemna galaktyka. Te pomidorki są takie ciemne, są przepyszne, pięknie się plenią na krzakach. Bardzo warto je uprawiać. Proszę bardzo. Proszę.
Dziękuję.
Tak, więc mamy...
Są pyszne.
Są przepyszne, naprawdę. Bardzo wiele osób dopiero rozumie, czym są te ekologiczne pomidory, jak je zjedzą. Czyli to nie jest ten pomidor ze sklepu, który często nie ma za bardzo smaku, tylko jakiś pomidor, jeden jest słodki, drugi jest kwaśny, jeden ma taki miąższ zbity, drugi bardziej wodnisty. Naprawdę te pomidory są bardzo różne. Ta ekologiczność tych upraw polega przede wszystkim oczywiście na tym, że my nie używamy żadnej chemii. Na żadnym etapie, w żaden sposób, żadnych sztucznych nawozów, w ogóle tego nie robimy. I naprawdę, proszę Państwa, da się, bo gdzieś słyszę takie głosy, że nie da się uprawiać w ten sposób warzyw, co jest oczywiście nieprawdą, da się. Natomiast bardzo inwestujemy w swoją wiedzę, obserwujemy ogród i takie różne procesy, które zachodzą naturalnie w ogrodzie, żeby tej chemii nie musieć używać. Podam jeden z przykładów. Nie warto tępić chwastów w swoim ogrodzie. Na przykład pokrzywa, która nie dość, że jest super zdrowa, jest absolutnie po prostu kopalnią witamin, mikroelementów. Możemy, nie wiem, jeść ją, pić herbaty, robić sobie susz na zimę. Ona nadaje się do robienia takich gnojówek z pokrzywy, którymi później możemy podlewać rośliny i je wzmacniać. Wtedy ta flora bakteryjna, którą roślina ma w ziemi i którą też wchłania w siebie, powoduje, że te rośliny są bardzo odporne i bardzo zdrowe. Ale pokrzywa na przykład jest super miejscem dla larw biedronki. Biedronka uwielbia. Nie wiem, czy Państwo kiedyś widzieli larwę biedronki. To jest mały potwór. Po prostu wszyscy jak widzą larwę biedronki, mówią, wow, naprawdę to jest biedroneczka. Wyglądają strasznie. Ale no, jeżeli mamy pokrzywy, mamy dużo biedronek, a biedronki, jak wiadomo, zjadają nam mszyce. I nie musimy, nie wiem, oblewać wszystkiego chemią, pryskać i się zastanawiać, co z tymi mszycami zrobić, bo po prostu na wiosnę, od momentu, kiedy są biedronki, to tych mszyc my w ogrodzie nie mamy.
Jeszcze kilka słów o grządkach podniesionych, bo teraz wiele osób, kiedy słyszy o permakulturze, to myśli, że chodzi o te podniesione grządki. Trochę tak, trochę nie, bo my tych podniesionych grządek faktycznie mamy sporo, ale dlatego, że my mamy bardzo mokrą i wilgotną działkę i ta nasza ziemia tutaj jest po prostu pełna wody i my musimy trochę podnosić wszystko, żeby te rośliny miały troszkę suszej. Natomiast w obliczu suszy, ogromnej suszy, jaka teraz panuje w Polsce i będzie panowała w Polsce, to te grządki podniesione czasami nie mają i w wielu ogrodach w ogóle nie mają sensu. Dlatego, że musimy pamiętać, że wtedy te rośliny musimy dodatkowo podlewać, one mają mniej wody, szybciej się to wszystko wysusza. I to wcale nie jest takie ekologiczne i takie fajne. Natomiast jeżeli chcemy zrobić te warstwy grządki, które później są bogate w tą materię organiczną i nam karmią te rośliny, to musimy troszeczkę wkopać te warstwy wtedy w ziemię. Tam mamy przykład też takiego wału, takiej grządki wału. I tutaj właśnie mamy taką typową grządkę, gdzie mamy właśnie karton, mamy spróchniałe drewno, mamy wermikompost, czyli taki kompost przetworzony przez dżownicę, mamy właśnie jakąś materię zieloną, tam pokrzywy, mamy właśnie słomę, ziemię, jeszcze przykryjemy to wszystko ziemią. Ta cała materia, różne możemy tutaj dawać takie organiczne rzeczy. Natomiast musimy pamiętać, że nie każda grządka w każdym ogrodzie się sprawdzi i zanim zrobimy sobie grządkę podniesioną, to zastanówmy się, czy ona w naszym ogrodzie na pewno będzie pełniła tą dobrą funkcję i czy to jest dobry pomysł u nas. Zapraszamy serdecznie na warsztaty, jakie prowadzimy, warsztaty ogrodnicze, permakulturowe, też zapraszamy różne ekspertki, ekspertów tutaj do nas i uczymy się. Tą grządkę właśnie wykonaliśmy na ostatnim naszym warsztacie permakulturowym i wtedy możemy ten temat zgłębić dużo bardziej, dowiedzieć się, w jakich procentach też, mniej więcej oczywiście, której materii dodawać, jakie bakterie, jak po prostu o tą grządkę zadbać, żeby ona później przez wiele lat rodziła nam zdrowe i wspaniałe warzywa. I na tym polega permakultura, że projektujemy ogród w taki sposób, żeby te naturalne mechanizmy i takie struktury się nawzajem wzmacniały i żeby jakby pozwolić naturze też zadziałać, tak? Mamy w ogrodzie zostawione takie strefy właśnie dzikie, gdzie żyją padalce, jeże, oczywiście dzikie zapylacze. Mamy bardzo dużo ptaków, które z kolei te ptaki, jeże, czy szczególnie padalce, zjadają ślimaki. Czyli mamy dużo mniej ślimaków niż mielibyśmy w ogrodzie, w którym tak naprawdę wszystko jest wytępione. Pamiętajmy też, że jeżeli trujemy ślimaki, trujemy małe ssaki i trujemy ptaki. O tym też trzeba pamiętać. Słyszałam też głosy weterynarzy, że możemy truć również psy i koty. Więc zobaczmy, jeżeli trochę Jakby spojrzymy na tą naturę i spróbujemy jakby pozwolimy tej naturze zadziałać dla nas, to ten ogród naprawdę może być wtedy ekologiczny. Czyli nie chodzi tylko o nieużywanie chemii, tylko o to, żeby przyjrzeć się tym strukturom, jak to wszystko działa, obserwować swój ogród, a każdy ogród jest inny i wykorzystywać to, co naturalnie nam ten ogród niesie.
W Dolinie Bawole Serce w Bystrej prowadzone są działania edukacyjne.
Edukacja jest sercem działalności Fundacji Świat w Naszych Rękach i właśnie też tutaj w Dolinie powstała ścieżka edukacyjna Ogród dla Ziemi. Jest to część naszego takiego projektu Szkoła w Ogrodzie. Chcemy, żeby dzieciaki przychodziły do ogrodu i patrzyły tutaj, dotykały, wąchały, były, żeby mogły po prostu tej bioróżnorodności doświadczać. W tym właśnie pomaga nam nasza piękna ścieżka edukacyjna, którą widzicie tutaj i za mną, złożona z 8 tablic, która każda z nich wprowadza nas w inny temat z zakresu edukacji ekologicznej, edukacji przyrodniczej. Zapraszamy serdecznie wszelkie grupy zorganizowane, szkoły, dzieciaki z rodzicami, różne placówki tutaj do Doliny. Mamy też indiańskie lekcje w tipi. Robimy różne rzeczy inspirowane rzemiosłem indiańskim, naturalnym. Z warsztatami też możemy przyjechać w różne miejsca. Jesteśmy jak najbardziej też na to nastawieni ze względu na to, że w zimie po prostu ogród śpi i my się tego cyklu rocznego też trzymamy. Teraz, kiedy jest jesień, jeszcze serdecznie zapraszamy w październiku tutaj na miejsce, do Doliny, bo właśnie jest wiele rzeczy, które w jesiennym ogrodzie można pokazać. Wysiewanie poplonu, jak zadbać o glebę, żeby dobrze przezimowała, żeby była odżywiona na wiosnę. Wszelkie warsztaty recyklingowe, zero waste'owe, upcyklingowe, dużo trudnych słów, ale wszystko to związane z tym, żeby produkować jak najmniej odpadów i jeszcze dobrze się bawić, tworząc różne fajne rzeczy, na przykład doniczkę z niepotrzebnego już garnka, z buta. No tutaj wszystko dozwolone.
Ważnym elementem takich ekologicznych upraw jest wykorzystywanie nasion starych odmian warzyw.
To te wszystkie nasiona to jest dokładnie to, co my pozyskujemy i z czego my będziemy w przyszłym roku z tych małych nasionek, zobaczcie Państwo, będziemy sadzić pomidory i później urosną z tego takie wielkie <laughs> krzaki. Wszystko z tego małego nasionka.
I proszę bardzo, niestety nasiona możemy pozyskiwać, niestety, stety, i taka jest natura, tylko z ekologicznych warzyw, czyli z ekologicznych pomidorów, z pomidorów, które są uprawiane z użyciem bardzo dużej ilości chemii, są hybrydami, są nasiona F1. Z tych wszystkich nasion no, nie będziemy mieć w kolejnych latach dobrych plonów, bo te nasiona nie mają tak silnej jakby tej informacji genetycznej, nie są po prostu zdrowe, nie są ekologiczne. Tam mamy na przykład stawik, możemy sobie zaraz tam podejść i zobaczyć ten stawik. I to jest miejsce, w którym woda się zbiera. My, jeżeli podlewamy czymkolwiek nasze tutaj dobra i nasze warzywa, to właśnie wodą z tego stawiku. Czyli znowu ekologiczne działanie, nie używamy wody z kranu, nie bierzemy wody pitnej do podlewania ogrodu, tylko zbieramy wodę, kumulujemy ją tutaj w stawie i jakby ten <laughs> piękny do tego oto staw zasila nas wodę i nie musimy się o nią martwić, a też mamy ją gdzie złapać i też tak nią kierujemy, żeby ona nas nie zalewała, czy też zalewała w mniejszym stopniu. Czyli takie myślenie nam towarzyszy na każdym etapie. Tak, bo na końcu bardzo się cieszymy z plonów i w sumie docelowo o to nam chodzi, żeby móc zjeść takiego pomidora i zerwać sobie, nie wiem, selera, pietruszkę i różne inne warzywa, dynię i sobie zrobić, nie wiem, kolację, sałatkę, cokolwiek chcemy. Czyli ten ogród nie tylko jest przyjazny dla natury, ale też dla nas, dla ludzi i naprawdę czerpiemy z tego żywność. Co nam to daje? Nasz pomysł życia trochę poza miastem i poświęcania czasu na uprawę ogrodu, bo też nie jest tak, że taki ogród ekologiczny czy permakultura to są ogrody, któremu nie trzeba, to jest ogród, któremu nie trzeba poświęcać czasu. To jest niestety <laughs> trochę nieprawda. Trzeba i trzeba go kochać, dbać i poświęcać czas i pracować w tym ogrodzie. Ale też tak, permanentnie <laughs> trzeba czuć ten związek z ogrodem, <laughs> dokładnie.
Powiem zgodnie z nazwą, permanentnie trzeba.
Natomiast ten czas, który wkładamy w pracę w ogrodzie, która nam daje naprawdę zdrowie i szczęście i takie zdrowe plony, nie musimy go spędzać w pracy i zarabiać na ekologiczną żywność. Czyli tak naprawdę uprawa ogrodu to jest, jakby ktoś to powiedział, produkowanie pieniędzy. I coś w tym jest. Nie musimy zarabiać pieniędzy i wydawać ich na tą żywność, bo możemy ten czas spędzić w ogrodzie, co naszemu zdrowiu psychicznemu i fizycznemu na pewno bardzo służy.
A później jeszcze możemy jeść to, co sami sobie wyhodujemy i naprawdę wiemy na 100%, jakiej to jest jakości. Jest najlepszej.